Na internetowym forum podglądaczy znalazł się ciekawy post. Mam wątpliwą przyjemność jeździć do pracy do Krakowa z Krzeszowic. Sprawa, którą chciałem poruszyć, to czwartkowe przejazdy przez miejscowość Zabierzów. Tego dnia w Zabierzowie wywożone są śmieci. Skutkuje to tym, że pomiędzy 8 a 9 rano przejazd przez Zabierzów odbywa się w tempie narzuconym przez ekipę opróżniającą kontenery i śmieciarkę. No tak, to może być frustrujące. Pewnego czwartkowego poranka udajemy się do Zabierzowa, aby osobiście przekonać się o wspomnianych utrudnieniach. Włączamy też CB, aby mieć szerszy przegląd sytuacji.
Co się dzieje przed Zabierzowem? Taki korek.
Śmieciarka, kolego.
Kolego, wiesz, to już jest tak co czwartek, już chyba z tym nic nie da się zrobić.
Czwartek zawsze śmieciarka.
Teraz o tej porze?
Każdy czwartek tak jest.
Rano? Jak ci ludzie jadą do pracy?
Nie ma się kto czym zająć, ja nie wiem, jak to jest.
Jak słychać, problem ze śmieciarką jest ogólnie znany. Poprosiliśmy zaprzyjaźnionego pana dozorcę, by pomógł nam wybadać temat.
Kurczę, a panowie to tak, o takiej godzinie jeździcie z tymi koszami? No nie, no nie można o innej godzinie, jak największe korki tutaj są.
Kiedy?
No ale no to ja nie wiem o to...
Pierwszy w nocy?
Słucham?
Pierwszy w nocy?
No ja nie wiem o której, ale to chyba się jeździ trochę wcześniej, a nie o 9 rano. Przecież
Przecież od rana jeździmy, od 7, coś ty chcesz.
no ale to...
Od ciebie.
Ale teraz są chyba największe korki, nie? To ja nie wiem, no.
Cały dzień są największe korki.
Aha, no to nie wiem, no, wam ktoś każe o tej porze jeździć?
Od rana się jeździ, to nie jest pan tylko
Aha, no to ja nie wiem, bo ja myślałem, że wam ktoś każe o tej godzinie akurat.
No to pan zrezygnował, jak pan nie chodzi.
A z czego mam zrezygnować? Ja tu tylko ja myślałem, że wam ktoś każe o tej godzinie, jak nie, no to trzeba sobie jakoś tak ułożyć tą pracę, żeby nie korkować całego miasta.
Dobrze, to nie to
No tak, w sumie trudno mieć pretensje akurat do tych panów. Pewnie kto inny ustala grafik. Ciekawi nas, czy władze gminy Zabierzów znają sprawę i czy podjęto działania, aby problem rozwiązać.
I mieliśmy szereg interwencji osób, które dojeżdżają do pracy bądź wracają. Na pewno jest to znaczne utrudnienie ze względu na to, że droga krajowa biegnąca przez Zabierzów jest drogą o bardzo dużym natężeniu ruchu i nawet bez śmieciarki są problemy komunikacyjne. Stąd też występowaliśmy do firmy Van Gansewinkel, aby dostosowała system odbioru tak, aby te uciążliwości były jak najmniejsze. Oczywiście nigdy się ich nie da całkowicie wyeliminować, ale żeby przede wszystkim ograniczyć ten czas, który dla ludzi jest najbardziej istotny, czyli dojazd do pracy, powrót z pracy, gdzie jakoś terminowo są związani. Firma Van Gansewinkel odpowiedziała nam i pisemnie, i ustnie, bo ta korespondencja i rozmowy prowadzone są od dłuższego czasu, że system ten zostanie dostosowany. Aczkolwiek no niestety obserwujemy takie dziwne zjawisko, że po pewnym okresie poprawy jak gdyby jest tendencja do powrotu do tych złych nawyków.
Takie dziwne zjawiska wcale nas nie dziwią. Wybieramy się w kolejny czwartkowy poranek do Zabierzowa. Korek jak zwykle. Powód wciąż ten sam.
Panowie, nie wiecie, czemu tu taka kolejka w Zabierzowie jest w kierunku Balic?
Śmieci zbierają panowie, śmieci, oni mają zawsze czas.
Cały Zabierzów stoi, bo dwóch zbiera śmieci, no.
No koledzy, to weź się, niech któryś stanie i im powie, żeby na 5 minut stanęli, no kurde, ludzie.
Podjedziesz do nich, to staniesz, będziesz miał okazję się wykazać. Zobaczysz, czy ci ustąpią.
A do nich to za pół godziny dopiero dojadę. Jak już skończą.
Aby rozładować korki i napiętą sytuację, poprosiliśmy o wsparcie wprawionego w bojach drogowych inżyniera Maciaszczyka.
Oj, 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 niebezpiecznie, niebezpiecznie, drodzy Państwo. Uważamy, uważamy, bo tutaj jest bardzo niebezpiecznie za śmieciarką. Troszeczkę do tyłu się trzeba cofnąć panu w Renówce.
On po prostu protestuje, że to w każdym czwartek to samo się dzieje, nie? Idzie za nimi i tam po prostu im nadaje.
Ale ma gość rację, nie? No przecież kurde jaja, no panowie, tak by się później nie dało tego zrobić, no. Takie rzeczy się robi w nocy, a nie jak największe są korki, jak najwięcej ruch.
Kolego, jedyna droga jaka jest, która jest obwodnicą autostrady i jest blokowana przez śmieciarzy, no więc co mogą to w innych godzinach robić?
Panowie, pośpieszymy się z tym sprzątaniem. Tutaj nie korkujemy, nie korkujemy ulicy. I tak jest wystarczająco zakorkowana. Proszę bardzo, przejeżdżamy troszkę szybciej. Troszkę szybciej, panowie, proszę sobie z tymi śmieciami poradzić. Nie korkujemy, Zabierzowa, nie korkujemy. Jedziemy, jedziemy, tak jest. Troszkę szybciej. Może się uda zjechać jednak z głównej drogi. Może się uda odkorkować chociaż na chwilę. Ach, jednak się nie udało, nie udało się. No to nie korkujemy w miarę szybko i jedziemy dalej.
Ale wiesz, do nich też nie ma mieć o co pretensji, no wysyłają ich o tej godzinie, to jadą chłopy i robią, no co.
Dzięki bardzo.
Jechać tam do nich, Do tej firmy, co to zbiera i niech im godziny zmienią i tyle. No już im zmienią godziny, zapomnij, kolego, zapomnij.
Postaramy się rozwiązać niepewność i wątpliwości. Umówiliśmy się na rozmowę z prezesem firmy sprzątającej.
Mieliśmy już wcześniej kontakt z gminą, żeby coś z tym robić i robimy, więc pytanie jest raczej, że okej, tak jechali samochody, teraz trzeba to trochę patrzeć, czy nie może być inaczej. Nasze samochody tworzą też jakiś problem, to nie jest jedyny oczywiście problem, co tam się dzieje, ale też tworzą jakiś problem. No więc my staramy się po prostu te szczytowe godziny tam nie być, albo minimalny sposób być. No minimalny to znaczy naprawdę minimalny. Był problem, ale tego problem będzie rozwiązany, więc to ma akurat pan już załatwione.
Trzymamy pana prezesa za słowo. Wierzymy, że rozkład jazdy śmieciarek uda się zoptymalizować tak, by ich praca nie była powodem korków, a mobilki nie wypuszczały w eter swoich frustracji. Koniec odcinka to nie koniec sprawy. Opinie prosimy zamieszczać na internetowym forum programu. Jeśli mają Państwo ciekawą sprawę, bulwersujący problem, którym możemy się zająć, prosimy o kontakt.